Witam wszystkich widzów kanału Tajemity. Na wstępie dziękujemy wszystkim naszym widzom za zaangażowanie się w komentarze, które dla nas są bardzo cenne, ale oczywiście te merytoryczne, z których mogą wyniknąć bardzo rozbudowane dyskusje. Trochę byliśmy osłabieni przez okres urlopowy, ale jeszcze kilka dni i ponownie cała ekipa zasiądzie na pierwszym powakacyjnym kolegium redakcyjnym. Mówimy o tym dlatego, że nasza skrzynka mailowa pęcznieje i mamy spore opóźnienia z odpowiadaniem na pytania widzów. Dziękujemy za przesłane zdjęcia niezwykłych wydarzeń na naszym polskim niebie. Powoli zaczynają tworzyć archiwum wraz z opisami. Być może kiedyś za zgodą autorów opowiemy o nich i je wam pokażemy. Dzisiaj natomiast przed Państwem prezentujemy to, co zebraliśmy na temat, który nurtuje do dzisiaj wszystkie tęgie umysły. Jego sednem jest niemiecki, prowadzony przez nazistów, a także przez faszystów program kosmiczny, do którego prowadzi wiele tajemniczych wątków, włącznie ze sprawą spotkań z U F O. Każdy, kto zna nazistowskie Niemcy, będzie znał Himmlera, Speera, Bormanna i tym podobnych, ale niewielu słyszało o Hansie Kammlerze. Bliżej o nim mówiliśmy w naszym filmie, który znajduje się na naszym kanale. Link do niego w opisie będzie stanowił doskonałe wypełnienie dzisiejszej treści. Kammler był generałem S S, co jest raczej niezwykłym osiągnięciem, jakkolwiek na to spojrzeć. Kammler był uważany przez wielu członków nazistowskiej hierarchii za najpotężniejszego człowieka w Niemczech poza gabinetem. Jak czytamy w książce zatytułowanej Jak Stany Zjednoczone zdradziły Rosji nazistowskie supersekrety, strona czwarta. Kammler, którego władza podlegała bezpośrednio Himmlerowi, odpowiadał za najbardziej tajne projekty Hitlera, a konkretnie projekty takie jak pierwsze na świecie silniki odrzutowe i rakiety. Pracowało dla niego ponad czternaście milionów ludzi, głównie budujących podziemne fabryki. Agostin powiedział, że jego projekty są równoznaczne z kierowaniem budową wielkich piramid w Egipcie i Koloseum w Rzymie. Speer powiedział, że jego zdaniem rozważa się objęcie jego, Speera, stanowiska przez Kammlera. Pod dowództwem Kammlera odpowiedzialnym za rakiety był generał Walter Dornberger, który wraz z doktorem Wernerem von Braunem, majorem S S, opracował rakietę V dwa. Z Kammlerem w najbardziej zaawansowanym wojskowym ośrodku badawczym Rzeszy w kompleksie zbrojeniowym Skoda w Pilznie w Czechosłowacji współpracował generał doktor Wilhelm Voss. Niektóre projekty Skody pozostają do dzisiaj tajemnicą i leżą ukryte w tajnych sejfach fabryki.
Nawiasem mówiąc, nie wiadomo, czy sprzedaż zakładów Skody Niemcom tyczyła się również tych ukrytych projektów, ale wiadomo, że wśród nich znalazł się projekt doktora Franza Józefa Neugebauera, specjalisty w dziedzinie systemów cieplnych do, uwaga, nuklearnego napędu samolotów, jak pisze Agostin na stronie dwunastej swojej książki. Albert Speer w swojej książce Spandau Sekretne pamiętniki przechwala się, że to on nakazał Wernerowi Heisenbergowi zaprzestanie budowy bomby atomowej i skupienie się na silniku uranowym do samolotów. Pod koniec wojny Hitler podporządkował Kammlerowi nawet Göringa i Speera. Eisenhower przyznaje w Crusade in Europe, że w ciągu sześciu miesięcy naziści opracowali zaawansowaną broń, która mogła zmienić w każdej chwili wynik wojny. Rudolf Hess, najlepszy przyjaciel i zastępca Hitlera, udał się do Anglii, aby spróbować powstrzymać wojnę z Wielką Brytanią i został aresztowany jako zbrodniarz wojenny. Mimo że Anglia była o krok od przejęcia władzy przez nazistów, w co była zamieszana znaczna część rodziny królewskiej, Hessowi nie udało się przedwojennych sympatii z powrotem nakręcić. Dzisiaj wszyscy badacze się zastanawiają, jaki był ten wielki sekret, który uczynił Hessa tak niebezpiecznym dla aliantów. Być może odpowiedź można znaleźć w książce Christopha Friedricha Tajne nazistowskie wyprawy polarne, gdzie na stronie trzydziestej czwartej czytamy: Hessowi powierzono niezwykle ważne akta dotyczące Antarktydy. Hess sam prowadził akta polarne. Jeśli się spojrzy na mapę Antarktydy, zobaczy się, że część ziemi Królowej Maud nazywa się Nowym Schwabenlandem. To część kontynentu położona najbliżej Republiki Południowej Afryki. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym trzydziestym dziewiątym Niemcy dokonali dużej wyprawy w te rejony i rozpoczęli budowę dużej bazy. Szczegóły tej wyprawy można znaleźć w książce Friedricha. To właśnie w tej książce znajdują się zdjęcia stawów ciepłej wody i inne ukrywane do dzisiaj informacje, które zaskoczą każdego naukowca i to bez wyjątku oraz każdego agenta wywiadu. Zawiera mapy pokazujące, że inwazja wojskowa admirała Byrda w ramach operacji Wysoki Skok Naval Task Force sześćdziesiąt osiem wylądowała po stronie przeciwnej do niemieckich baz. Książka opowiada o głównym produkcie spożywczym występującym na tym obszarze, zwanym krylem. Słyszeliście może kiedyś o krilu? To rząd małych morskich pancerzowców liczący aż osiemdziesiąt sześć gatunków. Dosłownie i w przenośni jest to pływające pod wodą żywe białko.
Mapy operacji Wysoki Skok mówią, że niemiecka część kontynentu pozostała niezbadana i zapewne każdy czytający książkę zdziwi się, że nadal ta część kontynentu nie jest zbadana, jest po prostu omijana. Dlaczego? Człowiekiem, który wywarł duży wpływ na współczesną powojenną politykę Niemiec, był Hans Ulrich Rudel, częsty gość w niemieckich kręgach wojskowych i politycznych. Rudel był człowiekiem przygotowanym przez Hitlera na jego następcę. Wiadomo, że Rudel często podróżował do Ziemi Ognistej, położonego najbliżej Antarktydy krańca Ameryki Południowej. Jedna z ostatnich wiadomości Martina Bormanna z bunkra w Berlinie do Dönitza wspominała o Ziemi Ognistej. W książce U F O – Tajna broń nazistów mówi się na stronie ósmej. Ocenę Żydów dokonaną przez Hitlera można najlepiej podsumować w formie zawartej w protokołach uczonych mędrców Syjonu. To bardzo ważny aspekt całej historii U F O, ponieważ znajdujemy w niej zalążek wielu dalekosiężnych decyzji podjętych trzydzieści lat później. Czy ktokolwiek miał lub ma pojęcie, co tak politycznie niepoprawny temat jak protokoły mędrców Syjonu może mieć wspólnego z U F O? Książka zatytułowana America's Aircraft Yearbook opowiada o wykorzystaniu przez U S A schwytanych niemieckich naukowców w Forcie Bliss i Wright Field. Jak czytamy, wśród niemieckich grup w Wright Field byli Rudolf Hermann, Aleksander Lippisch, Heinz Schmidt, Helmut Heinrich oraz Fritz Doblhoff i Ernst Kugel. Hermann był przydzielony do stacji badawczej Peenemünde do spraw aerodynamiki, gdzie wykluwano niemieckie rakiety V dwa, które początkowo spadały tylko na Anglię, ale ich zasięg wzrastał. Był specjalistą w dziedzinie naddźwięków i był odpowiedzialny za naddźwiękowy tunel aerodynamiczny mieszczący się w Kochel w Alpach Bawarskich. Był także członkiem grupy, której powierzono futurystyczne plany Hitlera dotyczące utworzenia bazy do tankowania rakiet na stacji kosmicznej, obracającej się jako satelita wokół Ziemi w odległości siedmiu tysięcy kilometrów. Planu, który on i niektórzy wysocy rangą oficerowie A A F opracowali w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Co ciekawe, nadal uważa się to przedsięwzięcie za wykonalne. Późniejsze dowody wskazują, że większość lub wszyscy naukowcy zajmujący się statkami kosmicznymi i latającymi spodkami zniknęli.
Dostępne dowody wskazują, że udali się do Ameryki Południowej lub na Antarktydę. Gazety El Mercurio i Der Weg donosiły o dużym konwoju okrętów podwodnych odkrytym przez brytyjską marynarkę wojenną pod koniec drugiej wojny światowej. Pamiętacie? O tym konwoju kilkakrotnie wspominaliśmy. To właśnie ten niemiecki konwój, który był widziany przez rybaków w okolicach Falklandów, który niczym nie powstrzymany przepłynął dosłownie przez grupę aliantów, pozostawiając za sobą tonące okręty przeciwnika. Wszystkie dostępne jednostki alianckie na tym rejonie zaatakowały konwój i zostały całkowicie zniszczone, z wyjątkiem jednego niszczyciela, raczej przypominającego wrak kiedyś dumnego i świetnego okrętu Marynarki Królewskiej, którego kapitan powiedział według doniesień: niech mi Bóg pomoże, abym nigdy więcej nie spotkał się z taką siłą ognia. Wyglądało to jak potężny nie odwrót, ale przemieszczenie się sił, których celem była Antarktyda. W tej niechlubnej dla aliantów bitwie, która pokazała, że Kriegsmarine nadal potrafi rwać swoimi zębami wroga, Niemcy użyli prawdopodobnie prototypów swojej nowej broni skalarnej. dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, ponad dwa miesiące po zakończeniu wojny, niemiecki okręt podwodny U pięćset trzydzieści poddał się władzom argentyńskim. Dowódcą był Otto Wermuth. Załoga łodzi podwodnej liczyła pięćdziesięciu czterech ludzi. Normalna załoga łodzi podwodnej zawsze liczyła osiemnastu ludzi. A ładunek składał się z pięciuset czterdziestu beczek papierosów i niezwykle dużych zapasów żywności. Dowódca miał dwadzieścia pięć lat, drugi oficer dwadzieścia dwa lata, a załoga liczyła średnio dwadzieścia pięć osób z wyjątkiem jednego mężczyzny, który miał trzydzieści dwa lata. Była to niezwykle młoda załoga i po przesłuchaniu okazało się, że wszyscy twierdzili, iż nie mają żadnych krewnych. Z hiszpańskiej mapy umieszczonej w książce Czy Hitler żyje, gdzie zaznaczona jest trasa konwoju Führera, wynika, że przechodził on wzdłuż wyspy Georgia Południowa. To właśnie tam znajdowała się jedna z wielu tajnych baz nazistów, o którą stoczono krwawą bitwę poza wiedzą opinii publicznej. Było to już sporo lat po wojnie, gdyż w czasach nowego starcia militarnego zwanego Wojną o Falklandy. czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o godzinie czwartej czterdzieści niemiecki okręt podwodny U osiemset pięćdziesiąt dziewięć wyruszył z tajemniczą misją, przewożąc sześćdziesięciu siedmiu ludzi i trzydzieści trzy tony rtęci zamkniętej w szklanych butelkach w wodoszczelnych blaszanych skrzyniach.
Był to okręt z grupy podwodnych transportowców o dalekim zasięgu. Okręt podwodny został zatopiony przez brytyjski okręt podwodny, a większość załogi zginęła. Jeden z ocalałych na łożu śmierci około trzydzieści lat później opowiedział o drogim ładunku, a kilku nurków sprawdziło jego teorię i znalazło rtęć. W jakim celu miała być użyta ta rtęć i dokąd chcieli tą rtęć zabrać? Dzisiaj wystarczy tylko poznać właściwości rtęci i od razu będziemy wiedzieli, do czego była ona potrzebna niemieckim nazistom. Istnieje wiele innych historii o innych okrętach podwodnych i ocalałych Niemcach nazistach, głównie na półkuli południowej. Niemcy i inne narody europejskie wymagały bardzo skrupulatnych zapisów rejestracyjnych wszystkich mieszkańców swojego landu, w tym ich krewnych, zatrudnienia, adresów, dzieci, całych rodzin i tym podobne. Ale pod koniec wojny alianci, sprawdzając krzyżowo te rejestry, biorąc pod uwagę ofiary i zgony, ustalili, że w tych wszystkich rejestrach nie uwzględniono dwustu pięćdziesięciu tysięcy osób. Jakby nie patrzeć, to ilość ludności sporego miasta, czyżby Nowego Berlina? Wokół tego wszystkiego jak cień złego ducha kręci się cały czas sprawa niemieckiej bomby atomowej. Hitler podpisał rozkaz budowy bomby atomowej już dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Głównym naukowcem w tym projekcie był doktor Werner Heisenberg. Jak napisał Powers Thomas w książce Wojna Heisenberga wydawnictwa Knopfa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku na stronie szesnastej. Heisenberg zdobył Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku za stworzenie mechaniki kwantowej. Był profesorem fizyki teoretycznej w Lipsku, a później dyrektorem Instytutu Fizyki Maxa Plancka. Jego najlepszym przyjacielem aż do wojny był Niels Bohr. Edward Teller uzyskał doktorat, studiując pod kierunkiem właśnie Heisenberga. Thomas Powers w książce Wojna Heisenberga – Tajemnica niemieckiej bomby, w której w jednym z głównych wątków była próba wyjaśnienia faktu, że Niemcy znacznie wyprzedziły resztę świata w opracowaniu bomby, a mimo to alianci byli zdumieni, gdy pod koniec wojny znaleźli prymitywny reaktor eksperymentalny, rzekomo najlepszy, jaki Niemcy byli w stanie osiągnąć.
Dzisiaj wielu badaczy tej historii wie, że był to reaktor z początku badań. Natomiast ten najnowocześniejszy, wyprzedzający o około trzydzieści czterdzieści lat wszystkie badania do przodu, został przewieziony we wspomnianym konwoju na Antarktydę. Wymówki takie jak nieefektywność Niemiec i tym podobne nie pasują do dowodów, a twierdzenie, że Niemcy byli bardziej moralni niż amerykańscy Żydzi, którzy opracowali bombę atomową, jest politycznie nie do przyjęcia. Wiadomo, że Niemcy pracowali także nad bombą wodorową, a alianci gorączkowo bombardowali zakłady produkcji ciężkiej wody. Istnieje wiele książek i filmów o bohaterach, którzy powstrzymali niemieckie wysiłki nuklearne. A jednak gdzieś w tym zamieszaniu można znaleźć informację, że nigdy nie uwzględniono przynajmniej jednego dużego ładunku ciężkiej wody. W przemówieniu wygłoszonym w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku Vannevar Bush opowiada, że alianci byli niezwykle zaniepokojeni faktem, że Niemcy wyprzedzili ich w zakresie budowy bomby, ale w końcu dowiedzieli się, że Niemcy nie zrealizowali nawet pięciu procent przedsięwzięcia, które doprowadziłoby do sukcesu w tym kraju. Winą za to niepowodzenie obwiniano niemiecką regimentację. Ale jeśli pomyśli się o tym z otwartym umysłem, to można zdać sobie sprawę, że regimentacja w systemie totalitarnym jest zwykle więcej efektywna, szczególnie jeśli chodzi o produkcję broni. Powers analizuje wyjaśnienia Heisenberga, że Niemcy wykorzystali swoje wpływy jako eksperci, aby skierować pracę na inne kanały wskazane w tajnym raporcie do Himmlera. Powers powiedział, jego relacja jest niekompletna, coś zostało przemilczane. Jest to napisane na stronie czterysta osiemdziesiątej drugiej. Na ostatniej stronie podsumowuje mówiąc: nikt nie zaprzecza temu, że Samuel Goldsmith odkrył w południowych Niemczech w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku program badań atomowych na małą skalę, który nie stanowił zagrożenia dla aliantów. To właśnie trudność w ustaleniu przyczyn niepowodzenia sprawiła, że kwestia ta była nierozstrzygnięta przez prawie siedemdziesiąt lat. Kiedy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku feldmarszałek Erhard Milch odwiedził laboratoria w Gottow, gdzie prowadzono badania atomowe, zapytał Heisenberga, jak duża musiałaby być bomba, by zniszczyć Nowy Jork lub Londyn. Heisenberg odpowiedział po chwili zastanowienia się, mniej więcej tak duża jak ananas, a na Boże Narodzenie będziemy mieli pełen kosz takich ananasów dla naszego niezwyciężonego Führera.
Matern Friedrich, U F O, tajna broń nazistów, strona siedemdziesiąt siedem. Część materiału zawartego w książce pochodzi z tajnych dokumentów uzyskanych od C I A. Do wyprodukowania małej bomby atomowej potrzeba trzydziestu trzech funtów wysoko wzbogaconego uranu lub trzynastu funtów plutonu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Niels Bohr uciekł z Danii do Londynu i poinformował, że Niemcy produkują bombę atomową. Miał także dowód na to, że Niemcy osłabili główne dostawy uranu, a także toru. Co dalej z niemieckim programem kosmicznym już w następnym odcinku.